Mam moją nową ulubioną markę kosmetyczną, jeżeli chodzi o jakość cieni. Jest to marka indie, niszowa. Nie dość, że to opakowanie jest po prostu przepiękne. To patrzcie na tę wnętrzność. W granat wejdźmy, czyli kolor Suave. To jest przepiękny atramentowy granat, taki bardziej atrament zielony. <laughs> No ja błagam. A może byśmy tym takim wołgiem go rozblendowali, co? Takim beżem. Uch, taki brązo-beżo-granat. Wejdźmy do tego cienia Refined. Brudny, biały krem. I nim zacznę tutaj wyrysowywać łuk brwiowy. Teraz the proces. Wiem, że ten makijaż na razie tak brudno i dziwnie wygląda. Się przyklei rzęsy, <laughs> to wszystko będzie git. No ale nawet widzicie tutaj, jak nakładam ten taki beżowy kolor, to on tak ładnie pokrywa nawet ten granat. Jeżeli mamy w palecie czarny i biały, tutaj akurat mamy taki prawie biały, to tą paletę robił ktoś, kto się umie malować. Ja nie wiem, jak można robić kolorowe palety i tam nie dać białego i czarnego cienia. A tu to jest i mnie to cieszy. Ja wiem, że to na razie jeszcze nie wygląda super. W mojej głowie wygląda to lepiej. Ekstra. Ja bym weszła w kawałek czarnego, ale tylko tak delikatnie. Szyk. To też jest taki granatowy czarny. Takimi czerniami po prostu lepiej się blenduje kolorowe cienie, nie tylko neutralne. I przejdźmy do błysku i mamy tu ich aż 8. O matko, jakie piękne! Ten taki magiczny jest. O matko. Dobra, to jeszcze weźmy z tej drugiej strony. Białe z takim połyskiem jakimś perłowo... A jak one wyglądają ze Słoczowa, aż mi się umiejętności językowe wykończyły. O panie, czy wy to widzicie? Szok. Wow. Pójdziemy w ten cień i paluchem spróbujmy. <laughs> O matko, jakie to jest piękne. Teoretycznie jest to taki zwykle błyszczący cień, ale one się tak turbomienią na żywo. I ten kolor jest tak piękny, że szok po prostu. Naprawdę, to jest moja ulubiona marka teraz. Nie wiem, czy w ogóle mają jakieś inne kosmetyki, w sensie chodzi mi o cienie. Ja już nie będę umiała wrócić do gorszych cieni po tych dwóch paletach, które mam. Dzień dobry. Wykończyłam się i tak oto wygląda ten makijaż skończony. Jestem kompletnie zachwycona, jak to wygląda. Cienie są niesamowitej jakości. Te błyski odebrały mi mowę i naprawdę, jeżeli szukacie niesamowitej jakości cieni, to możecie spojrzeć na te palety Glaminatrix, bo naprawdę nigdy nie używałam nic takiego dobrego i mega się cieszę, że je mam. <laughs> Dziękuję, kochani, za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.